Jan Brzechwa, Tydzień. Tydzień dzieci miał siedmioro. Niech się tutaj wszystkie zbiorą. Ale przecież nie tak łatwo radzić sobie z liczną dziatwą. Poniedziałek już od wtorku poszukuje kota w worku. Wtorek środę wziął pod brodę. Chodźmy sitkiem czerpać wodę. Czwartek w górze igłą grzebie i zaszywa dziury w niebie. Chcieli pracę skończyć w piątek, a to ledwie był początek. Zamyśliła się sobota. Toż dopiero jest robota. Poszli razem do niedzieli, tam porządnie odpoczęli. Tydzień drapie się w przedziałek. No, a gdzie jest poniedziałek? Poniedziałek już od wtorku poszukuje kota w worku. I tak dalej.